na ukraińskim szlaku. Opowieści o Lwowie i nie tylko. Witamy w kolejnej części naszej serii podcastów Wycieczki po wspólnych zabytkach starej Rzeczypospolitej, które znajdują się na Ukrainie, a tę wycieczkę prowadzi Dmytro Antoniuk Dmytrze. Czy wiesz, że jeden z pierwszych polskich alpinistów był z Dubna? Mm, nie, w ogóle nie kojarzę i kto to był? A to był Antoni Malczewski. A, no to e, chodzi znaczy o tego Alt Antoniego Malczewskiego, który e, był autorem słynnego poematu Maria i był też prekursorem romantyzmu. E, w związanego też z Wołyniem bardzo, bo podejrzewam, że też znał się z Słowackim. Biorąc pod uwagę tu, gdzie mieszkał, było to bardzo prawdopodobne. Tak, Antoni Malczewski zmarł w 1826 roku, a pochodził z małej miejscowości Kniachynin, która znajduje się pod Dubnem i o Dubnie dzisiaj będziemy rozmawiali. Podobno jak i Ostruk, Dubno było też jednym z najważniejszych centrów i, i prywatnym miastem rodu Ostrogskich. Pierwsza wzmianka o Dubnie, jak i o Ostrogu pochodzi z roku tysięcznego, setnego, też w Kronice e, Nestora. I dalej e, zamek e, być może już wtedy był, w, i na pewno wtedy już był na e, terenie tego miasta. Tylko ten zamek, który widzimy dzisiaj, on pochodzi z 1492 roku, z roku, kiedy Krzysztof Kolumb odkrył. Amerykę. I z tego też roku pochodzi korpus nadbramny. Brama tego zamku to jest najstarsza część Zamku Ostrowskich w Dubnie. My widzimy też na tej bramie herb ostrowskich i podobno ten herb jest oryginalny, czyli jeszcze być może z XVI wieku, z czasów, kiedy tutaj. Przybywał na przykład Konstanty Wasyl Ostrowski i jego syn Janusz. A akurat jego syn Janusz przyniósł skarbiec rodu Ostrowskich z Ostroga do Dubna i też rozbudowywał ten zamek za nową. Tak zwaną modelą nową włoską, czyli wybudował dwa bastiony, które widzimy i dzisiaj. To jest też unikatowy zamek pod tym względem, że on ma nie cztery bastiony, a tylko dwa. Bo z innej strony on jest otoczony rzeką IKwą, i akurat ta rzeka, która jest w miarę szeroka, broni tego zamku po prostu z innej strony. Co ciekawe, że ta rzeka też była długo podczas pierwszej wojny światowej po prostu linią frontu i niestety Zamek Ostrowski znalazł akurat na tej samej linii frontu i wobec tego był ciężko niszczony. I dużo zabytków związanych jak z Ostrowskimi, tak i z późniejszymi właścicielami tego zabytku byli, były zniszczone, niestety. No cóż, wróćmy do tego, że Janusz Ostrowski, jak ja powiedziałem w poprzednim podcaście, był założycielem tak zwanej ordynacji ostrowskiej, czyli w którą wchodziło dużo wsi, ponad 600 wsi, 24 miasta, i ta ordynacja nie mogła być rozdzielona między różnymi rodami. I Dalej ordynatami ostrowskimi były Zasławcy, a dalej Lubomircy i Sanguszkowie. Ostatnim ordynatem ostrowskim był książę Janusz Sanguszko. I on mieszkał w Dubieńskim Zamku aż do śmierci. A dalej tam już zamieszkał Michał Lubomirski, generał wojsk koronnych. I to z jego pomysłu do Dubna, akurat przeniesione zostały tak zwane Wielkie Targi Lwowskie, bo po pierwszym rozbiorze Rzeczypospolitej. Kiedy Lwów znalazł się pod zaborem austriackim, w Lubomirskiej pomyślał o tym, żeby te targi przenieść do swego Dubna. I Odtąd to było już nazywano dubieńskimi kontraktami. Odbywały się oni w styczniu, kilka tygodni to trwało i zjeżdżali się kupcy z całej Rzeczypospolitej i krajów ościennych. I bywało wtedy, jak pisze Grzegorz Rąkowski, w mieście jednocześnie do 30 tysięcy przyjeżdżych. I to w tym, że wtedy w Dubnie mieszkało zaledwie no, kilka tysięcy Osób, jak i zresztą dzisiaj. No a dalej, już po trzecim rozbiorze Rzeczypospolitej, ostatecznym te kontrakty przychali do Kijowa. I dzisiaj, Ty, Wojtku, pamiętasz, że w Kijowie jest miejsce z tym związane, tak? Oczywiście, nawet jest stacja metra, która nosi tę nazwę. Dokładnie, to jest kontraktowa Plościa, czyli. Plac kontraktowej, na którym zachował się budynek z 1811 roku, gdzie Odbywały się te kontrakty, na które przyjeżdżał też Balzak na przykład. A wracając do, do Dubna, trzeba powiedzieć, że to był akurat Michał Lubomirski, który wybudował w Zamku Ostrowskich swój pałac w stylu klasycystycznym. Przepiękny, naprawdę, pałac z przepiękną salą balową, okrągłą z kolumnami, która niestety była całkowicie stracona podczas I wojny światowej, i jej. Ruiny były rozebrane już chyba w międzywojennym czasie, ale natomiast w sale jadalnej jednak zachowały się sztukaterie z czasów lubomirskich, i teraz one są poddawane konserwacjom, i mam nadzieję, że wkrótce można będzie zobaczyć już odrodzone całkowicie wnętrza palacu lubomirskich w Dubnie. Oprócz tego jest jeszcze tam pałac ostrockich tak i on chyba pochodzi jeszcze z czasów Janusza Ostrowskiego, który zmał jeszcze w pierwszej połowie XVII wieku. Ale to, co mnie osobiście bardzo cieszy, jest to, że w nadbrannym korpusie, w bramie tego zamku, kilka lat temu urządzono salę tronną, czyli tam jest taki, takie krzesło, które przypomina tron, gdzie mogli kiedyś siedzieć ostroscy, kiedy tam był ich też skarbiec. Z tamtych czasów akurat zachował się świecznik gdański z 1575 roku świecznik jest potężny w wzrost człowieka i teraz tam po prostu od, odrodzona jest jeszcze taka sala, przepiękna i polecam ją też zobaczyć. Ale oprócz zamku w Dubnie jest jeszcze wielu innych bardzo ważnych zabytków, jak to na przykład XVIII wieczna synagoga, która niestety popada w ruinie, ale znów tutaj jest jeszcze jedna brama ludzka, jak i w Ostrogu, tak i w Dubnie jest brama ludzka, która pochodzi z początku XVII wieku i pełniła funkcję, Barbakanu, jak i w na przykład w Krakowie albo w Warszawie. Oprócz tego w Dubnie jest po Bernardyńskiej kościół i klasztor, w którym teraz jest prawosławna cerkiew Ukrainy. Ale niektóre malowidła w tej świątyni z czasów Bernardynów jeszcze są widoczne. Niestety, w czasach panowania komunistów, sowietów, w podziemiach te, tej świątyni i na dziedzińcu tego klasztoru były rozstrzeliwane ofiary reżimu stalinowskiego, o czym dzisiaj przypomina tablica specjalna na ścianie tej świątyni, a tablica Kuchci Antoniego Malczewskiego jest na, na ścianie jeszcze jednego zabytku miasta Dubna, a mianowicie kościoła parafialnego pod wezwaniem Jana Niepomucena. On był wybudowany jeszcze w 1817 Roku. i jeszcze trzeba powiedzieć, że w Dubnie też jest dom, w którym zmarł Tadeusz Ciacki. Czyli tutaj naprawdę dla nas wszystkich jest dużo, dużo zabytków związanych z naszą Przeszłością. Jeszcze wspomnę też pokarmelitański klasztor, w którym dzisiaj częściowo jest prawosławny monaster, a częściowo szpital. No i tak dalej, i tak dalej. Dubno jest naprawdę wartym miastem do zwiadzania. Nasza seria podcastów ma za zadanie przybliżyć wspólne zabytki na Ukrainie teraz w okresie Aktywnej fazy rosyjskiej agresji, gdy nie znamy dnia ani godziny, kiedy któryś z nich może zostać uszkodzony przez rosyjskie pociski. Opowiadał Państwu Dmytro Antoniuk, a ja nazywam się Wojciech Jankowski. I co w następnym podcaście? A w następnym podcaście rozmawiamy o Starym Siole i o Zamku Znów Ostrockich, tylko teraz już nie na Wołyniu, a na Lwowszczyźnie niedaleko od Lwowa. Podcast na ukraińskim szlaku opowieści o Lwowie i nie tylko powstał we współpracy z Instytutem Polonika, który prowadzi projekty o charakterze konserwatorskim, naukowo-badawczym, edukacyjnym i popularyzatorskim. Poznaj zasoby danych o polskim dziedzictwie za granicą. Odkryj bogactwo polskiej kultury na baza.polonika.pl.